Dwie osoby na ficie, bo jeden to producent w ogóle. Boję się tych fitów. Dobra, sprawdźmy to. Generalnie Piwko nie mozna wykonał tak zwany rage bait na TikToku, ponieważ w tym numerze padają wersy uderzające w Fagatę i spowodował tak zwany rage bait na TikToku i fanki Fagaty nagrywają na TikToku, piszą, to jest obrzydliwe, jak on tak mógł nawinąć i generalnie niech wraca na Ukrainę, więc chyba o to mu chodziło. Wiadomo, że jest to typowy rage bait po to, żeby zwrócić uwagę na siebie, tak, żeby zrobić po prostu jakieś tam zasięgi. No i mu się udało. Ja się dowiedziałem o tym, że Piwko nie mozna wydaje nutę tylko dlatego, że kurwa nagrywali TikToki, że jak on mógł tak nawinąć. Okej. Okej. No dobra. Skumaj co? Premiera teledysku 2025. Okej. Sprawdźmy. Sprawdźmy ten numer. Okej. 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 Okej.
Fagata podbija, żeby nagrać TikToka. Spoko, tylko najpierw musisz zrobić mi loda. Mama mówi.
<laughs> Ja pierdolę. Nieźle, no nieźle, nie? <laughs> Okej, to w ogóle w pierwszych wersach od razu. Ja myślałem, że to gdzieś będzie, ja myślałem, że to będzie gdzieś w ogóle w połowie numeru, ale widzę, że w 35 sekundzie już od razu lecą barsy, nie? <laughs> A jaka jest historia z tą Fagatą i robieniem mu loda? W sensie chodzi o to, że ona kiedyś do niego pisała, żeby nagrać z nim TikToka, czy to jest fake? Chyba tak, bo to coś kiedyś coś na Twitterze widziałem chyba z tym, że... W sensie nie mówisz... Kurwa, debile. Chodzi mi o to, że jaka jest historia z tym wersem. Bo widziałem chyba na Twitterze, że on postował jakiegoś screena, że ona do niego pisała, żeby nagrał z nią TikToka chyba, jak chyba z rok temu, coś takiego chyba. No. Zobaczysz, w nutce tam są screenshoty. <laughs> Ja pierdolę. Dobra. Fagata w ogóle nagrała TikToka do Nocnych Ulic. O kurde, no to teraz niestety idol. Już nie jest idolem. To tak samo jak Tyler, the Creator mnie potraktował.
Skumaj, co? Skumaj, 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 co? Fagata odbija, żeby nagrać.
Jaki on ma pierdolony movement? No jak szkielet z Minecrafta.
Fagata odbija, żeby nagrać TikToka.
Toka.
Spoko, tylko najpierw musisz zrobić mi loda.
Zrobić mi loda.
Mama
Ja pierdolę.
mówiła tobie przestań rapować. Nagramy tylko wtedy, kiedy
<laughs> Ja pierdolę. Ej, co ona mu musiała zrobić, że on normalnie, kurwa, disa nagrywa i czyku.
Przestań rapować. Nagramy tylko wtedy, kiedy zaczniesz rymować. Brudne ręce, zimne noce, mało hajsu, dużo mocy.
Okej. Okej.
Chciałbyś zdjęcie, daj mi fotę.
Okej.
Ciągle w drodze, jestem głodny.
Wiesz, jak jest, ja uderzam teraz w main. Oni all the same, ten ich shit to copy wklej. Nie chcę być jak pies, tylko żeby szybko sprzedać. Oni zysk, ja sens, to ma samo się napędzać.
Nie no stary, tak szczerze, to ten rap w Polsce to wcale nie jest taki zły, serio.
Nie, chłopie, ja mam inne zdanie. Czyszczę mainstream jak kreatury. Wyczułem syf. Co?
Nic sobie nie zmienię, kurwa.
Za mało piwka. Ej, ale to czemu zawsze, kurwa, jak jest ten, to... Jezu, ej. No hate, no hate zone, ale zawsze mam tak, że ten... To są zwycięzcy konkursu na bicie z nocnych ulic? Aha, okej, dobra, okej, kumam. Ale zawsze jak się wybija jakiś mem, to zawsze później wydają jakieś numery z fitami i tak samo było z Young Magą, kurwa, i już później tak ja pierdolę.
Wykorzystam, co mi Bóg
I zawsze mam tak, kurwa, bro.
dał. Śmiali się, a muza buja. Teraz jestem z głową w chmurach.
Do, re, mi, fa, sol, la, si. Co?
Do, re, mi, fa, sol, la, si.
Do, re, mi, fa, sol, la, si. Co? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Co? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Zmęczony korupcją i brakiem normalnej pracy. Emigrowałem do Polski. Zmienimy życie na raty. Nagle to wziąłem, przyjąłem to. Tu jak dostałem po twarzy. Zrobiłem z tego karierę, a to już chleb schował w piasek.
Wbiłem bokiem na produkcję, żeby mieć hajs na Air Maxy. Nie mów mi o ciężkiej pracy, chuja wiesz o ciężkiej pracy. Rąk nie miałeś nigdy brudnych.
Wow, ej, dobra. Ej, ziomek daje barsy i daje, kurwa, dowody na to, że jego barsy są prawdziwe, nie? <laughs> Stary, on mówi tak, kurwa, pierdolę to, daję dowody na to, że moje wersy są prawdziwe, nie? Tu macie zdjęcie, jak pracowałem. Tu macie zdjęcie, jak Fagata do mnie pisała. Tu macie... <laughs> Kurwa, potwierdzenie każdego bara, nie? Trap. Trap, nie? Trap.
Nie miałeś nigdy brudnych, wszystko podane na tacy, nie mów mi
Bułki. Croissanty, fabryka croissantów.
o ciężkiej pracy, chuja wiesz o ciężkiej pracy.
Co? Brudne ręce, zimne noce, mało hajsu, dużo mocy. Chciałbyś zdjęcie, dam mi fotę. Ciągle w drodze, jestem głodny. Do, re, mi, fa, sol, la, si, so, do, re, mi.
Close enough, welcome back, King Von.
Fa, sol, la, si, so, do, re, mi, fa, sol, la, si, so, do, re, mi, fa, sol, la, si, so.
Bro. Wow, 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 patrzcie, 2025, nie? A tu 2016, on też, pa, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, nie? Swag. To akurat było hard. Dobra, moja opinia jest taka, że powiem tak, ogólnie jeśli chodzi o numer, to na pewno, no na pewno jest to najsłabszy ze wszystkich numerów, uważam. Bo jest dość chaotycznie jest, mam wrażenie, momentami. Bo ktoś może powiedzieć, że jest dla mnie najgorszy ze względu na fity. Nie, no chłopaki brzmieli spoko, ale wydaje mi się, że dla mnie subiektywnie jest to na pewno najgorszy numer jego, jaki wyszedł. Natomiast props za potwierdzenie swoich barsów, to zawsze jest fajne. No i co? I kurde... I co sądzimy o wersach do Fagaty? Czy uważacie, że fani Fagaty mają prawo się o to pruć i pisać, że to jest obrzydliwe, czy nie? Bo widziałem komentarze takie na przykład, że no dobra, ale o co wy się kurwa wkurwiacie, skoro Fagata nawija to samo? W sensie tak samo kurwa nawija o jakiś tam, że niech jej ktoś tam opierdoli pałę albo i tak dalej, i tak dalej. I że czemu ludzie mają kurwa problem do tego, że on se tak nawinął. To jest jakimś tam argumentem. Uważam, że jest to nawet powiedzmy trafny argument. Natomiast pytanie, po co on rzuca jej ksywą, chyba że ona mu coś zrobiła. No w sensie, ja uważam tak, wiadomo, no było to dla rage baitu, ale ja też nie lubię takiego clout chase'owania za mocnego, w sensie, wiesz, na siłę, kurwa, takiego, że w sensie, Ja jestem taki pomiędzy, nie? Że z jednej strony mam tak, że nie lubię jak... Bo ja nie chcę po prostu, żeby Piwko teraz co numer, kurwa, kogoś zaczepiał. Kumasz? W sensie, wiadomo, że on pewnie to robi na zasadzie takiej, że po prostu to robi i nie ma pewnie, to nie jest tak, że on nienawidzi, kurwa, Fagaty i tak dalej. Tylko wolę, żeby robił po prostu numery takie po prostu, że ludzie będą w to klikać po to, żeby sobie posłuchać i powiedzieć: ej, kurwa, GOAT, niż żeby wchodzili i żeby ragebaitował. Więc ten, ale z drugiej strony uważam, że kurwa, no to, co tam ludzie wypisują, że o Jezu, jakie to jest obrzydliwe. No nie wiem, stary, no. No moim zdaniem ten argument z tym, że Fagata nawija podobnie, jest dość trafny, no. To nie może być tak, że jedna osoba może tak zrobić, a druga już nie może tak zrobić. Wiesz, o co chodzi?